Kurwa, rama jest tak gruba jak u nas w Disie.
To ile on bierze na pakę?
Nie wiem.
15 grubych lasek.
No fuck chica. Daria, no szczęście. <laughs> Jeszcze się kwalifikuje do normalnych pielęgniarek.
Co? Czemu pielęgniarek?
Jak chodziłem do liceum dla dorosłych, to gość, pani pielęgniarka, on cik.
Co?
Pielęgniarka po angielsku, nie? Bo był jakiś tam sprawdzian i było on cik.
<laughs> Ciekawe, z czego się tego nauczył. Pielęgniarka. Ale teraz głupota, że tak się, wiesz, propagujemy z tym słowem świnia.
To znaczy?
No, że na dziewczyny się mówi świnie.
Co? To fuck.
No, to co ci puszczałem, oni chyba to wymyślili. Słuchałeś w ogóle tekstu tej piosenki?
Właśnie powiedziałem ci przedtem, że nie zdążyłem go posłuchać.
Głupiej? Nie, nie powiedziałeś mi przedtem.
Powiedziałem.
Fajna wieżyczka. JWCR!
<laughs> Pewnie mieszka tu podruba TR.
<laughs> Zboczeniec!
Ale taki kurwa siekiera leci.
<laughs> I tak się w dodża wbiła.
Ale tutaj tak leci, leci, ale o.
<laughs> Sprzedam?
Bo on jakby kupił to...
To było, więc...
Kurwa mać!
No nie. No kurwa, no nie! Jeszcze nie. No wiesz co? Mówi się.
O, jaki dziadek jechał, Kuba, jak Aleksander.
<laughs> A tak zdziadziałem przez 2 lata? Nie wiem, czy przez Darię, czy przez studia, czy przez włosy.
Daria.
Może.
Nie żartuję.
No jak ja ją mam kochać?
<laughs> Kurwa, może pojechali tędy?
Co za różnica? Szukasz braków na drzewach? Ale mi się te koła tak toczą. O. <laughs> Musiał, kurwa, musiał.
Ale to było zaskoczenie, nie? Bo oni widzieli, że daleko jedziemy. Kurwa! Ej! Je!
Jak
Nie bój się. Ja się boję tam.
Nie bój się, ja się boję tam. Co ten koleś tam kurwa robi?
Sika, nie trzymają penisa.
Nie! <laughs> Tak trzymał ręce, jakby pisał SMS-a i był ślepy. Ale nie miał telefonu w rękach. Nic się kurwa nie zgadza.
Mówię ci, że sikał, ale nie trzymał penisa. Taka nowa moda.
Tak?
Sikanie bez penisa w ręku.
<laughs> Nic się nie pisał. Ej, uważaj.
Ja pier...
Ej, uważaj, no. Zacznij może.
<laughs>
Czemu hamujesz w ostatniej chwili? <laughs> Nie ciesz się. Nie masz czego. Czemu to jest jedzie na hamulcu? Czy tam śmigiełne, czy kurwa chuj?
<laughs>
Tędy. Ja tu zawsze jeszcze. Na rowerze. <laughs> Rowerem.
Czym?
Rowerem, tak jak Arek. Wziąłeś Arka rowera.
Mhm. Ostatnio podobno miał wypadek, to znaczy nie tyle on miał.
Co? Nie.
Kurwa, następny się wdupcył. Pa, biegnie za nim baba. Hehe.
No, a to trzy.
Daria pewnie zazdrosna.
Jeju. Ale widzisz, jaka... Ten, ona nawet tak, wiesz, w żartach se może, ale jak ja bym coś nawet takiego niewinnego zrobił w żartach, to o Jezus i masakra. Ale to rozpierdolili.
A ja nie wiem, co to było.
Co to ma być? Co za cyrku robią?
Ale szumią mi te koła.
Tak? Nie.
Tak.
Bardziej niż jemu wentylator? Jest jak wjedzie w dupę i się oprze. Zobaczy, że się oprze.
Nie, on wie, że ma za wysoko zderzak.
Mówiłem, że się oprze. <laughs> Co się turlasz do przodu? Stój! Chcesz być pierwszy na światłach? Ej, stój!
Czemu?
<laughs> Bo wjechałeś na przejście. Dawid, kurwa, co ty robisz? Jeszcze jest czerwone. Ty widzisz coś? Ej, masz jakiś sobie hamulec?
Aha.
Czy musisz... Czemu trzymasz nogę na hamulcu, a my dalej jedziemy? O chuj ci chodzi! Cześć, zielone się kończy dla pieszych. Stój, kurwa! <laughs> Widzisz światła? Ja jeszcze trochę widzę. Jeszcze nie. Jeszcze nie! Kurde, no nie. Tu się wjeżdża?
No. Udało nam się.
Co?
Jesteśmy pierwsi.
Co ty kurwa robisz? Czemu tu kurwa nikogo nie ma? Bo nigdzie. Jedzie. Wielki, wielki Dodge. No, no, driftuj, driftuj. Pamiętasz? <laughs> Co to było? Pamiętasz pod Lidlem?
Aha. Dam mu turbo trochę dam wystygnąć.
<laughs> To ma turbo?